Dzień dobry. Nie było mnie trochę, nieprawdaż? Powód, dla którego mnie nie było, jest jeden. Gdybym był głupim leniem, powiedziałbym, że po prostu mi się nie chciało. A że nim jestem, filmów nie było, bo mi się nie chciało. Poza to ostatnio czekam na nowy komputer, przez co będę zmieniał za niedługo program do montowania. Dlatego następny film pojawi się dopiero, jak owy sprzęt mi przyjdzie. Dzisiaj zaś jest Halloween, dlatego wypadałoby porozmawiać o czymś troszkę mroczniejszym. Przyszła mi do głowy jedna produkcja, o której chętnie w ten dzień bym z wami porozmawiał. Jest ona dosyć mroczna i zarazem jest to moja ulubiona gra wszechczasów. Roblox. Gdzieś tą halloweenową planszę. O Boże, Miałem na myśli Raymana 2. Rayman 2 jest to trójwymiarowy platformer będący kontynuacją oryginalnego Raymana, który ukazał się na PlayStation, Jaguarze, PC-tach, o Boże, ile tego jest? Linii Game Boy, Sega Saturn, Nintendo DS i na telefonach z iOS-em i Androidem. A no i na PlayStation Network, Boże. Pierwszą część da się chyba ograć nawet na mikserze, na tylu platformach się znajduje. Wracając, jak pierwsza część była słodziutka, trudna w cholerę, platformówką 2D, tak dwójka jest dosłownym przeciwieństwem. Gra uderza swoim klimatem już na samym początku gry, kiedy widzimy zrujnowany świat i głodujących mieszkańców owego świata przetrzymywanych przez Brzytwobrodego. A właśnie Brzytwobrody. Jest to antagonista drugiej części. Sieje on zniszczenie w całej krainie. Jest to kapitan robopiratów, których będziemy spotkać w całej grze praktycznie na każdym kroku. Mają oni kilka wariantów, by nigdy nie było zbyt nudno. I to właśnie przez nich na samym początku Rayman zostaje pojmany. Na szczęście trafia on do tej samej celi, co jego najlepszy przyjaciel Globox. Postać, która od tej części zajmie miejsce jednego z głównych bohaterów serii. Z jego pomocą uciekamy ze statku i tak oto rozpoczyna się gigantyczna przygoda. Naszym celem jest zebranie czterech masek, które obudzą potężnego Polokusa, bez którego pomocy powstrzymanie Brzytwobrodego byłoby po prostu niemożliwe. Poziomy w grze są naprawdę dobrze zaprojektowane, bardzo kreatywnie, w dodatku są one akompaniowane świetną muzyką. Każda plansza stara oferować się coś innego, by gra była różnorodna. Wszystkie plansze w większości mają dosyć mroczny klimat, by pokazać, jaką ten świat spotkała klęska. W dodatku niektórzy przeciwnicy naprawdę w tej grze potrafią przerazić. Poczynając od Majka Wazowskiego, kończąc na gigantycznych włochatych pająkach. Czekają nas również bossowie, którzy są równie wyśmienici. Niektórzy z nich są dosyć łatwi, jednakże z finałowym bossem na czele znajdą się tutaj też dosyć trudne wyzwania. A i żeby nie było za mało halloweenowego klimatu, puszczę wam taki króciutki fragmencik gameplayu.
A więc Rayman 2. 10 na 10. Kocham. Polecam. Jeszcze raz kocham. No i co? Na koniec miłego Halloween. Zjedzcie sobie jakieś duszki czy coś. Dobra, bye.
お前はもう死んでいる。